Siemano, tu Grzesiek i witam Was ponownie na kanale PalmMania. Mamy dwudziestego siódmego września. Już niestety zagościła u nas jesień, ale na szczęście dzisiaj jest przepiękna pogoda. Słonecznie, dziewiętnaście stopni. Super. Palemki już powoli przestają tak intensywnie wzrastać, już ten wzrost ich powoli wyhamowywuje. Co niektóre przyrosty w tym roku naprawdę imponujące. Ujuk również, ta rostrata tutaj, fajny przyrościk. No ale niestety już coraz bliżej zimy. Faksoniana. I tam widać w tle dużego tracha, którego w tym roku wkopałem do gruntu. Jak na razie traszek po wkopaniu spowolnił przyrost. Jest to spowodowane tym, że no musi się oswoić ze swoim nowym miejscem. Musi się ukorzenić. Trzeba będzie już powoli myśleć o zimowaniu palm. Na tą będzie nakładany pokrowiec, jest w trakcie szycia, więc powoli szykujemy się do zimy. Tutaj jeszcze obok plony tegoroczne, dynie, dosyć duże okazy. Jeszcze kilka innych palemek w Waszyngtonie, robusty, tutaj karłatka, tam dalej jeszcze wsadzony w tym roku bambus. Zobaczymy, jak przetrwa zimę. Nie będzie okrywany na pewno w żaden sposób, więc jestem ciekawy, ale myślę, że, że przetrwa. Przynajmniej powinien przetrwać zimę.
Przy okazji chciałem Wam pokazać nie tak dawny nabytek od Andrzeja Sobkowiaka. Oczywiście pozdrawiam, Andrzej. Jest to palma Princeps X Wagnerianus. Po zakupie przesadzona do większej donicy. Na razie będzie rosła w donicy. Myślę, że kolejny sezon też pozostanie jeszcze w donicy, ale może za dwa lata wkopiemy ją do gruntu. Super palemka, super hybryda. Bardzo się cieszę, że, że jestem jej posiadaczem. Na koniec chciałem Wam pokazać Rhapidophyllum Hystrix. No, w dość opłakanym stanie bym powiedział. Nie wygląda zbytnio rewelacyjnie. Jest to niby palma, która jest uważana za jedną z najbardziej mrozoodpornych palm. Zimę przetrwała bez jakiegoś dużego zabezpieczenia, nie była ogrzewana. No ale wygląda niestety niezbyt ciekawie i niezbyt zdrowo. Jedyne co jest pozytywnego to to, że tutaj obok wypuszcza nowe pędy czy też odnogi. Tutaj przyrost tej odnogi w tym sezonie jest dosyć, dosyć imponujący, jeżeli chodzi o Hystryxa, ponieważ są to palmy, które niezbyt szybko rosną. Tutaj niedawno zauważyłem, że pojawiła się druga. Jest na razie malutka bardzo. No ale jest i się pojawia. Kolejna rzecz, która jak na razie jest dla mnie pozytywna, to to, że po wypadnięciu stożka wzrostu, bardzo ostrożnie, bo jest to palma igłowa, która posiada bardzo ostre igły. Znalazłem tutaj w środku, nie wiem czy to widać na kamerce, zielone, część zielona liścia, który się pojawił. Wcześniej nie było go widać, a to oznacza, że ten liść pnie się w górę, więc palma żyje. To jest pocieszenie. W tym roku postaram się ją lepiej zabezpieczyć.
Wcześniej ją okryję i, i myślę, że, że w tym roku będzie dogrzewana, żeby, żeby troszkę odbiła na, na przyszły rok. Dzięki wielkie za obejrzenie mojego filmiku. Dzięki, że wytrwaliście do końca. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. No i zachęcam Was serdecznie do subskrypcji mojego kanału. Pozdrawiam, cześć.